Witam was w Legacy of Kain Blood Omen 2, ludzie. Od razu ostrzegam i jednocześnie przepraszam za ciąganie nosem, bo jestem przeziębiona, jeszcze kurde u nas śnieg sypie. Normalnie zimę mamy. Ale kiedy rzeczywiście był ten śnieg potrzebny, to śniegu nie było. Głupie i bez sensu. Uuu.
What do we have here?
Co ja tutaj robię? Co wy tutaj robicie? I tak dostać kopa w zad, to ja dziękuję. Ech. To by bardziej było odpowiednie pytanie, co wy tutaj robicie? Ten jest zielony, tamten brązowy? To jakaś różnica pomiędzy nimi jest? Nie mam pojęcia. Gdyż ja takich rzeczy wiedzieć nie muszę. Aha, i to mamy to niby... Chcę zobaczyć, o co tutaj chodzi. Bo możecie wiedzieć albo i nie. Pierwszy raz w tą grę gram. A!
Someone to teach you a lesson.
Ty szmato, ty! Poczekaj, najpierw posiłek.
Well, what do we have here?
No. Daj mi przycisnąć odpowiedni klawisz. Oni mają takie same spodnie jak w Soul Reaverze w tym filmiku. Na tej początkowej cutscence. Aha. No dobra, tutaj ambitnie, dobra. No. Chciałabym, żeby było mi tutaj szybciej. Aha. Żadnej skrzynki. Idealne miejsce byłoby. A to? No. Aha, i co?
I po drabince zapieprzamy. Ach, cholera, wczoraj się za wcześnie pochwaliłam bratowej, że nie choruję. Za wczesna moja radość była. I co ja tutaj zrobiłam? No i co w związkiem z tym? Co ja mam z tą skrzynką zrobić? Co ja z tą... Cholera, no nie wiem. Ech. A. Chyba... Aha, ja to mam niby tam na to i to do góry. A. Nice. Chociaż to zagadką nazwać nie można. To jest element przejściowy. Tak to jest, jak człowiek nie myśli o tym, co trzeba, tylko... Nieważne. <laughs> No dobra, tutaj jest ta wajcha. Byłam przed chwilą, a już zapomniałam, nie? Skleroza! Nie boli. A dokucza. Ech. Nie ma co się ludzie śmiać. Pierwszy raz to gram. Aha, i domyślam się, że mam to odsunąć, tak? Cholera. Możecie to sobie przewinąć? Ja niestety nie. Ech. I co? I mam to popchnąć.
Ale dziurę zrobiło. I się rozdupcyło. Ech, dobra. Ale to lepiej sobie zapiszę. Tak, jestem. <clears throat> Nie mam broni, bo musiałam przerwać nagrywanie z przyczyn niezależnych ode mnie.
Die. No!
I czemu ona tak powoli upada? Niech ktoś mnie to wytłumaczy.
Die.
Ech. Ambitne. Dlaczego mi krew schodzi? Dlaczego mi tyle krwi zeszło jak... Aj, nieważne. Dobra. Według mnie to nie powinno go utrzymać, ale Kain to Kain. Go wszystko utrzyma i złap się tej cholernej drabiny. Panie! Dziękuję. Aha, ten sobie biegnie.
What's the news?
Na plotki.
It is. Your wish is granted, Serge. Vampires have attacked the slum station. All the wards in the area are down.
No dobra.
You'll be facing the vampires at last.
You're certain it's vampires?
Use your wits.
Jep, dzień dobry. Kurde, nie to. Miłe powitanie, bardzo miłe. To nie powinno tutaj stać, to chyba powinno stać na jakimś podwyższeniu. Dzień dobry, panowie.
Chcę go przywitać. O, ty! Ech. Nie lubię z nimi walczyć. Ale plakaty. Ja jebie. Lubują się w plakatach dziwnych. Ale to nic złego. Ja na przykład w dziwnych obrazkach i co tam.
Simply fantastic. Their use of imagery mixed with impressionistic neo-modernism was simply breathtaking.
No, gdzie ten smród?
Yes, yes.
A, wyprzedził mnie.
Couldn't decide whether to allow the thing to sweep him forward.
Lepiej tutaj sobie zapiszę. Tak, zapisane wszystko jest i musiałam znowu przerwać grę. Oczywiście, żadnej.
Teach you a lesson.
Ej, poczekaj, nie tego. Kurwa, Kain. Pieprzony autoface. Tak, żadnej świętości dla nagrywania. Oczywiście. Tutaj człowiek nagrywa. A, no to jak nagrywa, no to przeszkódźmy mu. Zmuśmy do wyłączenia. Bo jak nic nie robię, nic nie nagrywam, no to oczywiście nikt nic ode mnie nie potrzebuje. Tylko jak włączę nagrywanie. Jakaś rzeź. <clears throat> Aj, dobra. Kto ich tak urządził? Ale jak wcześniej mówiłam, krew nie może się zmarnować.
A, to on? On ich tak urządził? Sam jeden? To co, oni się nie bronili? Never mind. Teraz delikatnie. O, ja się przestraszyłam, że do wody wpadnę. Że Kain wpadnie, jak polska nastolatka. Ech. Ej. Aha. Według mnie to chyba to powinno zgnieść tą skrzynkę, ale dobra. Teraz pędem! Ja wolę tutaj tak. Biegnij! O! Dobra. O! Tutaj w razie co jeszcze zrobię save'a.